Witam. Za mną Manta GSI, którą żeśmy skończyli blacharsko. Co prawda jest, no, można powiedzieć, w takiej pozycji, a nie innej, przewrócona bokiem. Myślę, że za chwilę pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, bo zaczynamy kłaść epoksyd. Więc mamy już wszystko wyspawane, to co trzeba było wyspawać. Dzwon jest zmieniony, wszystko zostało przygotowane, auto zostało przeszlifowane, zostało wymyte i w tej chwili jest na obrotnicy. Będziemy kłaść epoksyd. Oczywiście epoksyd trzeba położyć wszędzie, elementy są oczywiście zdjęte, będą dopiero tak naprawdę lakierowane, co też oczywiście zobaczycie. No i tak to właśnie w skrócie wygląda. Obrotnica daje nam tą swobodę, że możemy nim kręcić tak jak chcemy, więc wszystko, do wszystkich miejsc tak naprawdę mamy dostęp. Postaram się gdzieś tutaj zamontować GoPro, żebyście zobaczyli, jak to się wszystko odbywa. Kolejny etap manty. Po blacharce położyliśmy ją całą w epoksyd i zaczynamy w tej chwili kłaść gumowania. Nie będzie to też do końca z oryginałem. Problem polega na tym, że oryginał nie wszędzie był gumowany, przez to pomiędzy blachy dostaje się woda, dostają się zanieczyszczenia i po prostu zaczyna rdzewieć. My będziemy gumować wszystkie łączenia, które są z blachą i na przykład tak jak <clears throat> tutaj już widzicie, jest po części poobklejane. Ja zresztą za chwilę obrócę Wam ten samochód. Na przykład tutaj są resztki jeszcze z oryginalnego gumowania. I teraz zobaczcie, w jakiej jakości jest to wykonane, na przykład tutaj. I no, trzeba przyznać, że nikt tutaj za bardzo się <laughs> nie udzielał i tak pięknie nie oklejał. My mamy pozaznaczane na razie taśmą, gdzie trzeba co zagumować. Natomiast do tego wszystkiego plan na chwilę obecną jest taki, że dół będzie szedł w kobrę białą, włącznie z nadkolami, czyli całe te wypełnienia z fartuchami idą w białą kobrę. Środek wraz z komorą i z komorą bagażnika będzie kładziona w poliuretanie.
W półmacie. I tak to będzie zrobione, dlatego że oryginalnie była baza z utwardzaczem. I te zapylenia bazy są po prostu słabe. Bardzo łatwo można je zarysować i nie do końca to jest ok. Dlatego chcemy tego uniknąć. No dobrze, to może cofnij się, ja go obrócę i pokażemy gumowania. Dobra. Mimo to, że obrotnica jest na łożyskach, <laughs> to czasami trzeba się zmęczyć. Część gumowań jest już zrobiona. Trochę jest to tak, że będziemy to na pewno poprawiać albo będziemy je rozsmarowywać. Na razie one są po prostu zaciągnięte pędzlem. Sami widzieliście, jaka jest jakość położenia tamtych gum, więc te wyglądają niesamowicie. No nie trzeba się przejmować jakimiś takimi małymi przebitkami, które tutaj są, dlatego że jak przyjdzie kobra, to bardzo dużo z tego zakryje. A ważne jest to, żeby ta guma faktycznie między te wszystkie blachy weszła i żeby to było uszczelnione. Oczywiście siłą rzeczy trzeba pamiętać o no, takich na przykład, tak jak tutaj są dziury, do tego, żeby był spływ wody, żeby jak się dostanie tam gdzieś woda, to żeby ona mogła spłynąć. Nie wolno tych wszystkich otworów, że tak powiem, zaślepiać. Dlatego też jak przyjeżdża auto z piaskowania, tak jak na przykład, nie wiem, wiele osób pyta o konserwację dołu, to w momencie, kiedy przyjeżdża auto z piaskowania, to te gumy trzeba po części odtworzyć. W nowych samochodach jest ich mało. Producenci starają się raczej unikać o takich na przykład naspawek czy czegoś takiego tutaj dookoła. Raczej jest to już wytłoczone w podłodze i po prostu jest podłoga jednego płatu, więc można od razu kłaść konserwację. Ale są niektóre samochody, jak chociażby duża część Japończyków, która jeszcze takie rzeczy posiada. Będziemy kłaść tak naprawdę cały dół, czyli podłużnice, przednie, tylne, tu środki, wszystko będzie, tutaj w ogóle będzie cała kobra, a z przodu podłużnice też pod spodem będą układzione w kobrę, to żeby je oczywiście tam ochronić od dołu do tego wszystkiego. No i to jest taki właśnie kolejny etap, będziemy Wam go już niedługo pokazywać, już niedługo jak skończymy gumowanie tego samochodu, to zabierzemy się za konserwację.
Witam. Kolejny etap manty. Została cała obklejona i przygotowana do tego, żeby zabezpieczyć już ją kobrą. Decyzja poszła, że będzie cała biała. W międzyczasie zostały zrobione gumowania na wszystkich łączeniach blach. Może nie wygląda to najlepiej, może faktycznie jest tego dużo, ale niestety tylko w ten sposób jesteśmy w stanie pozabezpieczać te wszystkie łączenia. I właśnie dzięki temu później między nie nie dostaje się woda, dzięki czemu nie ma rdzy. Wszystko będę nagrywał GoPro, jest już zresztą odpalona, <clears throat> tak żebyście mogli zobaczyć ten etap. Jest to czasochłonne, kobry będziemy nakładać dość grubo. Wszystkie gumy są zrobione z pędzla. Tak było oryginalnie w Oplu. Może nie tak starannie jak tu, ale staraliśmy się właśnie zachować, że tak powiem, ten oryginalny klimat. Wszystko jest zabezpieczone i możemy już umyte, przygotowane. Za chwilę nawet się nie przebieram, bo już mam dosłownie bluzę do wymiany i będziemy kłaść kobrę na cały spód. Pokażę Wam efekt końcowy. Super. Kolejny etap manty. Została ona zabezpieczona kobrą. Tak jak widzieliście przed chwilą na timelapsach, kobra już podeschła. Jest naprawdę super twarda. Zaczynamy teraz oklejać wszystkie otwory od tej strony, dlatego że za chwilę będziemy robić środek. Stąd musimy zamaskować te wszystkie otwory, żeby to nam nie przeleciało na drugą stronę. I będziemy robić komorę silnika, środek samochodu i komorę bagażnika, więc jest tego trochę, wbrew pozorom dużo jest tutaj oklejania. Jak przejdziemy na drugą stronę, <clears throat> też pokażę Wam, jaki mamy plan. Plan na to jest taki, żeby w tej chwili pozasłaniać te wszystkie zewnętrzne elementy, łącznie z dachem, więc oklejamy jakby na odwrót i w tym momencie folia będzie zakrywać te wszystkie elementy, to musimy zamaskować i zaczniemy lakierować środek. Wszystko jest też w środku już zagumowane, zrobione. Wszystkie łączenia blach są również zrobione, w bagażniku też. Dlatego myślę, że na kolejnym etapie zobaczycie, jak będzie środek zrobiony. Środek nie będzie w oryginale, dlatego że oryginał to jest no, taka typowa baza z utwardzaczem. Będziemy kłaść poliuretan, twardszy, bardziej wytrzymalszy, co prawda dłużej schnie, ciężej się go nakłada i tak dalej, i tak dalej, ale to są szczegóły. Auto będzie bardziej zabezpieczone, a będzie przypominać, no jakby można powiedzieć, oryginał. Natomiast to wszystko zobaczycie na kolejnym nagraniu.
Tak jak widzieliście przed chwilą na timelapsach, właśnie skończyliśmy lakierować środek. Kolor nie będzie oryginalny na mancie. Klient zdecydował, że chce mieć kolor LC9A z grupy Volkswagena. I komora silnika oraz środek, jak i komora bagażnika są w poliuretanie. Jest to biel wpadająca ciut w niebieski. Jesteśmy teraz w komorze w sztucznym świetle, więc na pewno ciężko będzie to zobaczyć. Gdzieś tam padają cienie, więc wydaje Wam się ciemny ten kolor, ale w rzeczywistości będzie dość jasny. Może tutaj na tylnej ściance ta bardziej lewa część będzie Wam właśnie pokazywać, że to jest taki biały, biały, biały. Bardzo fajnie zresztą. Fajnie wygląda na samochodzie z zewnątrz. Także bagażnik, wszystko mamy już zrobione. Nie chcę w tej chwili przekręcać sam auta, bo to może być niebezpieczne, a nie ma już chłopaków. Więc no niestety będziecie musieli to zobaczyć właśnie w ten sposób. Oczywiście całe auto przy takich wypadkach trzeba maskować, łącznie z tym, co już wcześniej żeśmy zrobili, czyli zabezpieczonym dołem. Wszystko musi być pooklejane, wszystkie dziury zasłonięte. No tutaj przód jest też w poliuretanie, cała ta przednia atrapa. Ona oczywiście będzie tutaj jest zasłonięta, bo tylko te dwa elementy, czyli ta dolna jakby belka, czy też nie wiem jak to nazwać, nie jest belka, ale taka osłona, no i atrapa zostaje już w oryginalnym kolorze. Natomiast reszta, to czego nie będzie widać z zewnątrz, jest właśnie zrobiona poliuretanem. Myślę, że fajnie to wyszło, mi się podoba. Oczywiście też tu fartuchy są zrobione, ale nie uda mi się chyba tego pokazać. No trudno, zobaczycie przy kolejnym etapie, jak to wszystko wyszło, jak się fajnie te rzeczy połączyły. Kobra razem z poliuretanem. Oczywiście kobra jest w połysku, bo ona i tak jak wyschnie, to sobie tak fajnie trochę zmatowieje i wtedy będzie można zobaczyć, jak to wygląda już na końcowym efekcie, no ale to w następnych etapach.